Zrobiłam słodki stół na wesele znajomych.
To było największe przedsięwzięcie cukiernicze do tej pory. Ale jak tylko dostałam taką propozycję i pytanie, czy podejmę się zrobienia słodkiego stołu, to przyjęłam to wyzwanie bez żadnego zastanowienia, wiedząc, ile to będzie pracy i ile rzeczy jeszcze muszę przetestować, tak żeby mieć pewność, że to wszystko idealnie wyjdzie. I wiecie, to były miesiące tak naprawdę prepu, ponieważ testowałam jakieś różne rzeczy, dopasowywałam przepisy tak, żeby wszystko wyszło perfekcyjnie, ponieważ jednak takie wydarzenia jak wesele, to wiecie, tutaj musi mucha nie siadać. Zaczęłam od tych elementów, które można zrobić wcześniej, czyli takie małe komponenty jak dżem malinowy, żelki, monoporcje, które się mrozi przed polaniem czekoladą, jak makaroniki, które także można zamrozić. Wtedy też są tak idealnie wilgotne i nawet lepsze niż gdy są tylko chłodzone w lodówce. No i to jest zdecydowanie ten konik i to jest coś, co <laughs> robię najlepiej. No więc tutaj oczywiście skupienie na tym rodzaju <laughs> słodkości, ale na to wesele przygotowałam dziesięć różnych rodzajów słodkości, z tym, że większość z nich była w podwójnych <laughs> smakach, więc finalnie wyszło aż siedemnaście różnych kompozycji, z których goście mogli wybierać. I skupiłam się tutaj nie tylko na smakach, ale także na wyglądzie, tak żeby ten stół po prostu przyciągał uwagę, żeby był taką ładną wizytówką, mimo że nie zajmuję się tym na co dzień, to jest tylko zajawka, tak chciałam, żeby po prostu wyglądało ten stół najpiękniej jak się da. Jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wyszło i dumna z siebie i super było też uczestniczyć w całej tej imprezie, ponieważ widziałam, jak ludzie dochodzą do tych słodkości i wiecie, zgarniałam te wszystkie komplementy, co było najlepsze w całym tym procesie.